Hej widzowie, dzisiaj gramy challenge ja kontra moja mama, wielka bitwa. Zaczynajmy. Mam tutaj zwykłą mapkę na zwykłym trybie i będziemy walczyć przeciwko sobie, mama. Chodźmy tu. O, skrzyneczki. Widzę cię. Wygrałem! Porobiłem cię. Dobra, ale dam ci jeszcze się zrewanżować. Wezmę jakąś inną postać. No dobra, Rico taka słaba. Albo nie. Dlatego, żeby było równo, wezmę sobie El Primo. Zaczynajmy. Starcie. El Primo kontra El Primo. O. Pizzaman kontra Mama Pizzaman. Dobra. O, widzę cię. Oboje mamy ten sam gadżet. Hmm, no. O, wygrałem znowu. Dobra, widzowie. Jednak ja wygrałem. Normalnie nikt się tego nie spodziewał.